Dzisiaj mamy realizację do SsangYong Torres E V X elektryk dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Sprawdzamy dopasowanie trzy D dywaników EVAMATS, które jak widzimy maksymalnie przykrywają powierzchnię podłogi, a ranty zabezpieczają boczną tapicerkę od zanieczyszczeń. Dywanik nie haczy o pedały i nie ślizga się podczas jazdy. Miejsce dla odpoczynku lewej nogi również jest idealnie dopasowane. Przechodzimy do tyłu. Tutaj mamy trzy dywaniki, które wchodzą głęboko pod fotele, mają rzepy i zakrywają idealnie podłogę w aucie. Zwróć uwagę, że tunel jest dopasowany co do milimetra. Jest to szczególnie ważne dla dużych rodzin z dziećmi oraz przewożenie zwierząt. Przejdźmy do bagażnika. Mata zakrywa całą powierzchnię w aucie, a do każdego dywanika wszywamy uchwyt, który ułatwia wyciąganie go z bagażnika. Organizery są dostępne w dwóch rozmiarach i wyposażone w zamki błyskawiczne, które są bardzo wygodne w użytkowaniu. Jak widzicie, dywanik pasażera też jest idealnie dopasowany. Co również ważne, każdy dywanik ma oryginalne mocowania. Dywaniki EVAMATS to idealne rozwiązanie dla osób często podróżujących i każdego, kto stawia na komfort podczas jazdy. Daj znać, jak Ci się podoba ta realizacja.